Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam Was na moim kanale i w serii Szybkie Rozpaki, Quick Unboxingi, inaczej zwane, i bierzemy się za kolejny komponent, który jest trochę duży, bo będzie nim obudowa. A obudową tą jest Corsair Obsidian Series 350D, wersja bez okienka. Black Finish Solid Panel, tak jest napisane, kodzik. I zabieramy się do obudowy. Kodzik mogę przeczytać w międzyczasie CC-9011028-WW. To jest kodzik, który z tego co mi się wydaje obowiązuje na całym świecie. Na przykład w przypadku klawiatur są troszeczkę inne. To są różne układy US, UK, EU, DE i tak dalej. Zabieramy się do budy. Nie jest taka aż ciężka, jak mi się wydawało na początek. Ta wersja z okienkiem jest trochę cięższa. Coś nam tutaj tektury się poblokowały. Teraz musimy je wyciągnąć z powrotem. O! O! Strzela prądem. O! Strzela. Idziemy w dół i do góry. Folia. Z akcesoriów jest instrukcja Warranty Against Defects, tylko oczywiście Quick Start Guide. I obudowa jak się prezentuje. A przejdźmy, zobaczmy. Jest w miarę lekka jak na swoje gabaryty. Szczotkowane aluminium, jak widać, mieni się pięknie. 2 5 1/4 wejścia na napędy, na DVD ewentualnie jakby ktoś chciał. Tu można nacisnąć. Odpada klapka. Mamy zaklejony filtr.
Łatwo wyjmowalny. Jedna 140 siedzi. Można włożyć dwie 120 na przykład. Tak, chyba dobrze włożyłem. Zamykamy i siedzi. Słuchawki, mikrofon, resecik, taki, którego nie można za bardzo tak na szybko wcisnąć, trzeba się postarać. Power, 2 USB 3.0, USB 2.0 niestety nie ma, niestety albo stety. Na górze mamy dość duży wylot, przepraszam, to będzie wylot powietrza dla chłodzenia wodnego. Z obu stron solidne klapki. A z tyłu miejsce na zasilacz, 5 śledzi na karty, 120 zamontowana z tyłu, 3 otwory na wodne chłodzenie i oczywiście miejsce na IO Shielda. Od spodu mamy filtr i gumowe nóżki. 4 gumowe nóżki. Tak widać, tak widać, o tak widać. Także zajrzymy sobie zaraz do środka jeszcze. Szybko śrubki wypadające, nie trzymające się obudowy. Blacha trochę się rusza, ale mogłaby mieć wypukłość lekką, to byłaby sztywniejsza, nie? Ale i tak obudowa jest bardzo sztywna. Otworzymy sobie blaszkę i zajrzymy do środka. Co tu mamy? Z tyłu to jeszcze zdejmiemy tył. Dwie klatki. Klatkę na dwa dyski 3,5 cala. Tu chyba mamy dwie klatki na SSD-ki. Z tego co widzę, tutaj dwa na napędy. Dwa uchwyty też bez narzędziówki, zapinki. Takie to pudełko z akcesoriami, pudełka z tym, z śrubkami pewnie. Może coś jeszcze otworzymy, zajrzymy. No tak, śrubki i ściągacze. Nic więcej nie potrzeba. Otworzymy sobie tył. Jedną ręką to ja tak chyba nie zdejmę. O. No ale co jest? Nie widzisz? O, jest dobrze. A, bo tu jest taka blaszka. I trzeba dalej wysunąć. Odłożymy sobie Wow, tu jest trochę miejsca. Kabelki na panel przedni, front panel też USB 3.0, audio przypięte, uchwyty do gumowane oczywiście otwory, wina PPS-a. Tutaj od spodu też można coś załadować przy zasilaczu. Wyjścia na zasilanie do napędów. Tutaj otwory wycięte do zasilania od kulerów. Tu łatwo się dostać. Chciałem jeszcze sprawdzić, jaka jest przestrzeń pozostawiona przez producenta na kable z tyłu. No to jest dość ważne. Palec wchodzi spokojnie, jak nawet nie więcej, kciuk można powiedzieć. Także mamy tutaj 2 cm od krawędzi do tego. Można tutaj spokojnie zamontować, pochować kabelki. Wycinka na procka bardzo duża. Można powiedzieć, że płytka micro ITX to by wpadła i przeszła. <laughs> Można było pod kątem ją przełożyć. Uchwytów na montaż kabli troszeczkę jest. Jak widzicie, tu zamontowane, tu zamontowane, tutaj też wygumowane wyjście na kable. Także obudowa jest naprawdę przyzwoita. Sztywna, nie buja się nic. No, myślę, że to by było na tyle. Obudowa bardzo fajna. Zaraz bierzemy się za montagę. <laughs> No. Au, łokieć. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Przyglądaliśmy się obudowie Corsaira Obsidian Series 350D w wersji Solid Panel, a nie okienko. Cześć, Szakal out.